Ćwiczenia z trytonami w gamie durowej. Zbudujemy trytony, czyli kwarty zwiększone i kwinty zmniejszone, oraz rozwiążemy je w czterech gamach: w D-dur, F-dur, B-dur i A-dur. Przypominam, że kwartę zwiększoną budujemy na czwartym stopniu, a kwintę zmniejszoną na stopniu siódmym. Zróbmy przykład w gamie D-dur. Fis i cis przy kluczu i liczymy czwarty stopień. D, E, Fis, G. Teraz znowu 4 stopnie do góry. 1, 2, 3, 4. Cis. I pamiętamy, że ten znaczek przy kwarcie pokazuje nam, w którą stronę rozwiązujemy te dźwięki. Czyli G schodzi w dół na Fis, a Cis idzie do góry na D. I powstaje nam seksta mała. Teraz, żeby mieć kwintę zmniejszoną, patrzymy na dźwięki kwarty zwiększonej i zapisujemy je odwrotnie. Dźwięk Cis zostawmy, a dźwięk G przenieśmy o oktawę do góry. I tak samo znaczek nam pokazuje, że rozwiązują się do środka te dźwięki. Cis idzie w górę na D, a G o jeden stopień w dół na Fis. I tercja wielka. Teraz zatrzymajcie film i pozostałe przykłady zróbcie sami, a potem sprawdźcie, czy zrobiliście dobrze. Gama F-dur, 1 bemol, liczymy czwarty stopień, F, G, A, B. I 4 do góry, E. Na zewnątrz, A, F, seksta mała. Obracamy teraz dźwięki kwarty. Teraz B zostawmy, a E dajmy oktawę niżej. I do środka się schodzą F, A, tercja wielka. Gama B-dur, klucz basowy. Bemol B na drugiej linii, bemol S na trzecim polu i liczymy czwarty stopień. B, C, D, S. 4 do góry, A. I na zewnątrz B, D. Seksta mała. Kwinta zmniejszona, S zostawmy, A przenieśmy oktawę niżej i do środka. A na B, S na D. Tercja wielka. I gama A-dur, trzy krzyżyki, Fis, Cis oraz Gis. Czwarty stopień. A, H, Cis, D. 4 do góry, Gis. I rozchodzą się dźwięki. Gis na A, D na Cis. Seksta mała. I obracamy dźwięki kwarty zwiększonej. D zostawmy, a Gis w dół. I do środka. Gis na A, D na Cis, tercja wielka.